Amadeuszu, ostatnio opiekujesz się pewną dziewczyną, której temat był tutaj poruszany, więc chciałbym ten temat kontynuować, bo też dużo widzów pytało mnie, mianowicie o Queen of the Black.
Słucham cię. Hmm? Hmm? Słucham.
Jaka jest między wami relacja i czy uważasz, że, tak jak było pytanie do Marty, czy Queen of the Black może podążyć jej drogą, stać się fighterką i wyprostować swoje życie?
Mhm. Mhm.
Czy ty uważasz, że jest na to szansa?
Znaczy, na pewno dużo więcej z nią czasu spędzałem, jak trenowała do walki, no bo aktualnie jest już po walce i tak no na treningi przyszła ile? 2, 3 razy może?
Ile jest już po walce? 2 tygodnie?
No, jakoś tak. No, od konferencji minęło chyba 2 tygodnie, tak? No to jakoś tak będzie. No więc no nasz kontakt troszeczkę, nie chcę powiedzieć, że się urwał, bo faktycznie dalej pytamy, co tam u ciebie i tyle, ale no jednak częstotliwość naszych spotkań się bardzo zmniejszyła. Uważam, że mogłoby, ale to przede wszystkim musiałaby mieć takie, uważam, że jasne cele postawione, bo ja zauważyłem, że no ciężko chyba z tymi treningami w momencie, gdy nie wie, że na przykład za 2-3 miesiące jest walka, gdy nie przynosi jej to aż tak dużych zysków, jeśli chodzi o płatność, no bo wydaje mi się, że dużo więcej zarobi poza walkami i z tego co wiem, to ona jakoś nie imprezuje wcale teraz, ani od używek stroni, więc to jest na plus, no ale mówi, że troszeczkę te treningi na nią lepiej wpływały, że już jakaś tam deprecha znowu łapie, że chciałaby znowu trenować, no ale to mówię, to przyjdź na salę, to lepiej pospać trochę dłużej, wiesz jak jest, jak nie ma takiego bacika, że w postaci walki.
Mhm. Mhm.
No myślę, że jakby przeszła, no nie chcę tutaj źle mówić na pewno, bo ona sama mi napisała chyba z 2 dni temu, że chce wrócić do tych treningów, no ale wydaje mi się, że musiałaby ją, albo musieliby jej dużo płacić, albo jakaś duża federacja i jakiś cel taki sportowy, bo uważam, nawet trenerzy to mówili, że sportowo ma bardzo duży potencjał, bo no, która dziewczyna normalnie chodzi na rękach przez całą salę i takie rzeczy, tylko no wiadomo, kondycję i umiejętności trzeba byłoby poprawić, no.
Czyli już się wycofuje, tak? Z tego. Nie będzie jednak. Mhm.
Wiesz, bo to też ja jej nie znałem wcześniej, jeśli chodzi o przemianę, więc nie wiem, jakim ona była człowiekiem, bo jej twórczości w internecie też nie śledziłem, ale na żywo cały czas zachowywała się w porządku. Miała to czasami tylko troszeczkę stany jakieś tam depresyjne, ale zachowywała się okej.
Mhm.
Nie widziałem żadnej patologii.
Ty zacząłeś z nią nagrywać zaraz po jej próbie samobójczej.
Mhm. Mhm.
Cały internet wtedy mówił, żeby tą sprawę wyciszyć, żeby nie dawać jej atencji, bo wiesz, było takie podejrzenie, że jeżeli na tym zbije duży kapitał w postaci followersów, to może dalej będzie robiła takie rzeczy, skoro zobaczy, że to się opłaca wizerunkowo.
Mhm. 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 To powtórzyć to, kontynuować.
Niestety młode osoby często tak myślą.
Mhm.
I dlaczego ty nie podążyłeś tą drogą, tylko błyskawicznie jakby się podłączyłeś pod tą aferę?
Wiesz co, ja jestem taki, że ja mam mocno w dupie zdanie internetu i ja już się z nią umówiłem wcześniej.
Ja już się na ten trening z nią umówiłem, zanim ona miała tą próbę samobójczą.
A nie chciałeś trochę na tym wszystkim sobie nabić followersów? Bo ty wiesz, zawsze byłeś taką osobą, która jak się coś działo, to mówiła: zapraszam na mój Instagram i cyk, Instagram prywatny.
Wiadomo, wiadomo, słuchaj. To było jednorazowe spotkanie. Ja się na to spotkanie umówiłem przed dramą, więc i już z góry byliśmy umówieni na to, że to nagramy.
Aha.
Więc to, że jeszcze doszła dodatkowa atencja w postaci tego, że jest o niej głośno, to nie ukrywam, że dla mnie fajnie, na plus, ale ja już umówiony z nią byłem dokładnie na ten dzień, na tą godzinę przed dramą, także no co, ja postanowiłem, że się z tego nie będę wycofywał, chociaż dużo ludzi z boku mi mówiło, że stracę wizerunkowo, no ale ja stwierdziłem, a co mi szkodzi przyjść i zobaczyć. Najwyżej nic. No ale skoro ona mi powiedziała, że chce trenować, no to ja powiedziałem jej, słuchaj, mogę cię zaprowadzić do moich trenerów. Przyjdziesz? Przyjdę. No i co? Ja przyszedłem następnego dnia na trening i ona była. No i dobrze jej poszło. Ja jestem zadowolony z tej walki.
Mhm.
Chociaż no, troszeczkę brakowało, ale ona też miała rywalkę, która do Patrycji Wiei z Fame MMA już rok temu się przygotowywała.
Aha. Czy to była doświadczona, okej.
Także ona nie walczyła z niedoświadczoną, tylko no... I to jest spoko.
Ty ostatnio siedziałeś w jacuzzi z Queen of the Black.
Tak, siedziałem. No i akurat wstawiliśmy z tego zdjęcie, no.
No i właśnie to zdjęcie wywołało sporo kontrowersji.
No.
Czy was łączy jaka relacja?
No i po to też Nie, po to to zdjęcie tak naprawdę zostało zrobione i to był no pierwszy raz podczas naszego życia, że tak bliziutko się złapaliśmy, że tak to nazwę. Jaka nas łączy relacja?
Mhm.
No nigdy nie było żadnego zbliżenia fizycznego, ani buziaka, nic w tym stylu, nie? Także no, jest to relacja przyjacielska, koleżeńska.
Okej. Okej, Amadeusz, okej.
<laughs> No.